Tak. Proszę prawo jazdy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Sierżant szukała.
Szukała, szukała i znalazła.
No znalazła. Na komendzie pieniędzy brakuje, to znalazła, nie? Co tam? Prawo jazdy mówiłem, tak?
A mogę być żony? Bo moje ostatnie.
A kto prowadził?
Nie no, prowadził pies. To wszystko w porządku raczej.
Zaraz, zaraz. Pies to u nas prowadzi, tak? A może się poznają.
To może się poznają.
No. No dobra, dawać prawo jazdy. Bez żartów mi tu.
No dobra, proszę.
A dlaczego zdjęcie jest zbiorowe? Na basenie?
No a który to ja?
No wiadomo, jeden debil w garniturze, tak? Już widać od razu. Ryszard Pomykała.
No po ojcu pomykała, no.
Po ojcu, po autostradzie pomykała. Mogę to pana mówić, Rysiu?
A no nie wiem, nie wiem, brudzia nie piliśmy.
No rzeczywiście, mój błąd, przepraszam.
O.
Kazimierz.
Ryszard. No, nieźle całujesz, Kaziu, powiem ci.
Bo jesteś nie dzisiaj nie jesteś pierwszy. 17 już miałem, to się można wyćwiczyć, nie?
Ale powiem ci, że z komendantem było lepiej. Jak mnie wziął na ślimaku, złapał.
Czy na ślimaka?
Panie, to parkingowego przez 3 dni szukałem. Miejsca pod blokiem. Tak mnie, panie, wycałował komendant, że o jest.
Zakręcił cię lepiej niż nasze szlugi. Słuchaj, dobrze, wiesz co? Powiem tak, jechałeś 110 na godzinę.
Kaziu, na jaką godzinę, jak ja dopiero od 10 minut jadę? Co ty?
Ojej, od 10 minut, ale za szybko jechałem.
No ale za szybko, no wolna droga była, no gdzie za szybko?
A właśnie, wolna. Wolna. Miałeś wolno jechać, tak?
No skąd ja mogłem wiedzieć, że ty tu staniesz i będziesz czekał na mnie, kurwa?
A widzisz, a ja wyczułem. Stanąłem i czekałem. Jakbym wiedział, jakbym przeczuwał. <laughs> Rysiu, powiedz mi, ile ty masz punktów?
Takie psie przeczucie miałeś. Po prostu.
Jakie?
Psie przeczucie. Słuchaj, punktów jak dla ciebie 4.
Rysiu, bądź ze mną szczery. Nie ma 4.
No dobra, to podbijam do 12.
Sprawdzam.
Sprawdź.
Halo, Jasiu? Sprawdź, Ryszard Pomykała. Ile punktów? 12. Dobrze. To ja dokładam 8.
Ale to już razem 20.
I 500 złotych.
Dam 300.
400.
Wchodzę.
Sprawdzam.
Pas.
No dobrze, Rysiu. Nie ma co się przejmować, trzeba się obejmać. Rysiu, no! O! Rysiu, ty coś piłeś?
No Kaziu, no jednego małego brudzia z tobą przed chwilą, tak?
Rysiu, od małego by tak nie jechało. Jak małego to nie jednego, a jak jednego to nie małego.
Ale Kaziu, no przecież
Przyznaj się! Przyznaj się!
Jednego brudzia z tobą wypiłem, Kaziu.
Rysiu, tak nie będziemy rozmawiać. Będziesz dmuchał.
Kogo będę dmuchał? Co ty sobie?
Nie kogo, tylko... Co? Patrz, mam tutaj ostatni krzyk mody, Philips. Dmuchaj! Czekaj, nabierz powietrza porządnie. Ale swojego! No co będziesz tutaj Sokólskiego brał? No swojego, swojego, no. No. Wystarczy. Nie no, Rysiu, 0,26, zabieramy prawo jazdy.
Korki w centrum Sokółki. Dziś rano w centrum Sokółki znaleziono piłkarskie korki, rozmiar 44. Do odebrania po występie.
Od rana prawdziwe korki tworzą się na ulicach Białegostoku. Policja, aby je rozładować, wysłała do centrum miasta 100 radiowozów. Teraz miasto jest kompletnie sparaliżowane.
A teraz poradnik kierowcy tira.
Uwaga, jadący ósemką, objazd na 12 kilometrze, misiaczki z suszareczką na 36, Tania i Luba na 93.
To let you know I can really shake on. Do you love me? Do you love me? Do you love me? Do you love me? Now that I can dance. Watch me now. Oh, rock it on, baby. Well, you drive me crazy with a little bit of soul now. I can mash potato, I can do the twist, I can do the twist. Now tell me, baby, do you like it like this? Do you like it like this? Tell me, tell me, tell me. Do you love me? Now do you love me? Now do you love me? Do you love me? Now that I can dance, dance. Watch me now. Oh, shake it up, shake it. Oh, shake it, shake it down. With a little bit of soul now. Oh, shake it, shake it, baby. Ooh, you drive me crazy. Oh, don't you get lazy. I can mash potato, And I can do the twist. Well, tell me, baby, do you like it like this? Do you like it like this? Tell me, tell me, tell me. Wow! Do you love me? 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 I'm working on, baby. You know you're driving me crazy. Oh, don't you get lazy? Oh, hey, hey, baby. Well, you're driving me crazy. Oh, don't you get lazy?